Zwykły graj?
Ty jesteś szachowy czogat?
A.
No, jestem szalony czogat, no.
Dobra, oglądam.
Szachowy czogat, lecimy.
Okej, jest problem. Jakie są openingi w tej grze?
Stary, ja nie wiem, są jakieś London, hiszpańska, francuska, ja stary nie ogarniam, ja żadnej nazwy nie ogarniam. Ja po prostu gram.
No dobra.
Obecnie. A czemu ty jest oczekiwanie?
Dobra, no dobra, sorry, sorry. No robię jakiekolwiek ruchy. Wyłączam czat i gram.
No dobra. No spoko.
No mega spoko, no.
Opóźnienie jest? Sorry, to zrestartuję. Już powinno być git, widzowie. <laughs> Ale to ty rozumiesz, że ja ci tak będę dojeżdżał.
Ale nie, zaczynam podejrzewać, że ogólnie ruch...
Koniem na początku jest słaby, bo ci mogę dojeżdżać, no. Znaczy koniem na początku, jak jesteś białym, no to jest po prostu, wydaje się kiepski, no.
No, ale dobra. Dobra, no.
No dobra, to przełączę się.
Nie, gramy, czekaj, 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 gramy.
Ale to nic nie zmieni.
Ty się cicho, XN.
A no to chuj, to siedzę cicho.
Dobra, no okej.
Ja pierdolę, jaka pozycja.
Co to kurwa jest, ty?
<laughs> Oblężony ten koń, co nie? Nigdy nie grałem takiej gry, nigdy nie grałem, nie wiem, jak się zachować dokładnie. Dziwna to jest gra.
No jest troszeczkę dziwna, to prawda. Jak się zaznacza ten ruchy? A, dobra. A, nie mogę tak. O kurczę, co się dzieje? Co to jest?
To ja wolę tutaj, to ja mi to nie przeszkadza, że tak robisz. Tym nie pójdę. Mogę iść tym tu.
No okej.
Overpow to jest ja też myśliciel Xen. Czekaj, co ja tu mogę zrobić? A, koniem nie mogę. On mi też bije tutaj. Ja pójdę po prostu tutaj, bo bronię też tego, jednocześnie tego i tego. No tak zrobię.
Ciekawy w ogóle ruch, taki kurwa strasznie odważny.
Strasznie chujowy.
Nie wiem, znaczy po prostu cię odpycham, no nie? No jakby tym koniem sobie początek, wydaje mi się, rozpierdalałeś. Ale nie wiem, czy to jest... Nie wiem, co pokazuje termometr, Bartek?
No to wam dużo może podpowiedzieć, ale jest 0,8, 0,9, czyli równa.
No to i to jest równa w miarę.
Czekaj, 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 bo ja nie wiem.
Jest równa pozycja w miarę. No jakby wiesz, jeszcze nikt nie stracił figury. Moje jest bardziej wyprowadzone, jest no na pewno lepiej, ale tu mi bije tego, ja to odbijam. Tu mi bije tego. O, to ciekawe, bo jak mi zbije tego, ja zbiję tego, to on mi bije tak. Czekaj, czym ja się mogę...
Dobra, kurwa, zmutuj się, jak to gadasz, człowieku, bo przeszkadzasz mi tak.
Czemu?
Dobra.
Czemu?
Dobra, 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 jest git.
Znaczy, no oddaliśmy konia za darmo, mam wrażenie, tak?
O kurwa, co ja zrobiłem? Aha, ja tym widziałem tego. Ej, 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 bo są takie linie, ja nie mogę takiej linii robić.
Bartek, lepiej jak się ruszyłem hetmanem, czy lepiej jak wyprowadziłbym konia?
O kurwa.
Konia, no nie?
Konia, no, ale generalnie tak czy siak już jest to ogromna przewaga, ale koń byłby dokładniejszy.
No, odjebałem. No wiem, wiem. No koń byłby dokładnie, no wiem, wiem. Teraz pomyślałem o tym dopiero po ruchu.
Generalnie piszą u mnie, że Remigiusz wymyślił gambit niewolnictwa, bo kurwa ten czarny koń ruszył się 5 razy i jeszcze kurwa został oddany za darmo, nie?
Nie, nie, nie. To mi, ja raz odjebałem tak z tym koniem i mnie patec uczył, że jak ruszę tak koniem jako czarny, to po prostu biały będzie mnie dojeżdżał.
Dobra, znaczy jak...
No i właśnie tak dojechałem.
Człowieku, ale to jest chyba jakaś najgorsza pozycja w historii ogólnie, nie?
Teraz już jest pewnie plus 3 albo nawet więcej. No czekaj, to jest chronione. Tego nie biję. Tu mam do wzięcia pionka za free. Wziąłbym tego pionka, no nie? Bo to mi tak nic nie chroni.
Nie, to jest przejebane, bo to... Kurwa.
Ja wziąłbym tego pionka.
Ja źle ruchy robię. W sensie źle, no.
Znaczy, no masz problem z tym, że kurwa pozycja niewolnicza była i oddałeś konia za free.
Chuj w tą pozycję niewolniczą. Wyjebane mam w nią.
O, to jest kurwa, to nie jest głupie, bo też bijesz mnie tutaj i bijesz mnie tutaj. No, tutaj zjebałem. Chyba, chociaż jeszcze tego nie wiem. No dobra, zróbmy tak. Znaczy to był pion za piona, no nie? Ale aczkolwiek nie widziałem, że on mi tu bije w ogóle tego piona. Bo wiecie, tu chronię, a tu chronię tak.
No musisz coś zrobić hetmanem, no nie?
Dobra, dawaj. <clears throat>
Ale to jest dla mnie zajebiste, co nie, Bartek? Bo wypracą sobie konia do przodu też.
Generalnie jeszcze 3 ruchy temu miałeś przegraną, a teraz znowu masz absolutnie wygraną.
Serio miałem przegraną?
No w chuj.
Co się stało?
Dobra, czekaj.
Podwaliłeś hetmana.
Serio tam był gdzieś podwalony hetman?
Gdzie był kurwa hetman podwalony by?
No był, ale ty jeszcze chyba, Remek, nawet nie wiesz, czym jest związanie, więc wiesz, nie można.
Ja serio miałem podwalonego hetmana? Ty, ja tego nie widziałem.
Serio.
No związanie wtedy, kiedy nie może się ruszyć królowa, tak? Znaczy król. Znaczy jest król atakowany. A! Wiem, związanie wtedy, kiedy figura... Dobra, zaraz ci powiem.
Figura się nie może ruszyć, bo odsłoni króla.
Tak, bo odsłoni króla, tak. Strasznie kurwa czas tutaj.
Ty, ale to ciekawe, jak ja tam kurwa hetmana żem wyjebał. Ale to tym ruchem, kiedy kurwa zaatakowałem hetmanem zamiast koniem? Nie, potem będzie analiza.
Ja bym generalnie potem zrobił analizę, dokładnie, no.
Dobra, czekaj, bo on mi tu bije to, a ja tego nie mam czym bronić.
A teraz jest związany koń, tak? O to chodzi.
No.
Tak, teraz jest związany koń i mogłeś to samo zagrać wcześniej na hetmana. Jak coś.
Serio?
Nomć. I byś przegrał, suchar.
Dobra, czekaj.
Znaczy, no, stracił hetmana.
Czym on to mógł niby kurwa zagrać?
Czekaj, czekaj, czekaj.
No dokładnie tak samo jak teraz.
Ja nie wiem, co on zrobił akurat, znaczy, bo ja sobie cofnąłem ruchy.
To se cofnij do momentu, kiedy zagrałeś hetman C3.
No dobra, zaraz, bo zrobił ruch jakiś zajebany. Pizdę. Ty, Maniek, co ty robisz?
No nie wiem, no kurwa gram, mam 4 minuty na zegarze. Ja jestem szachowy czołga, człowieku. Czwarta gra partia w życiu.
No daj, ja to zrobi tak, ja zrobię tak, on zrobi tak. To do chuja ta wymiana.
Kurwa, miałem lepszy ruch. No miałem lepszy ruch.
Widzę, widzę. No nie wiem, no to taki ruch o treści, nie wiem, co się stało. Czy on powinien grać tam, nie wiem, gońca A5?
Albo roszadę po prostu?
Dobra, słuchajcie, bo jesteście mega, mega żądni wiedzy, a głupio jest analizować w trakcie
Kurwa.
No dobra, to nie, dobra, zrobimy potem, no.
partii. Dobra.
Zrobimy potem. A do którego... A nie, to też kurwa, tego hetmana zacząłem w analizie.
To jest chujowe.
Chuj w to. No nie, no bo my z Remigiuszem wydaje mi się, że akurat jesteśmy tacy, że my chętnie się dowiemy rzeczy. Ja wydaje mi się, że Remigiusz to też myśliciel. Tylko ta partia jest taka, że kurwa to wcale tak nie jest, że wiesz. Jest tu człowieku jakaś przewaga czy coś. Tutaj jest kurwa... No czekaj, tym się nie mogę ruszyć. Tym się nie ruszę.
To znaczy plus 3 tam u niego, że ma po prostu figurę więcej, tak? Jakąś.
No bo zbiłem konia, a koń jest warty 3 punkty.
No, widzę, no.
Czekaj, bo to bronię, a tutaj tego nie będę już bronił. Dobra, chujowa akcja trochę, wiesz? Ty, no Bartek, no widzisz, w takiej sytuacji nie do końca wiem, co zrobić. No to co? No to jak nie wiesz, co zrobić, no to kurwa robisz to jednocześnie odwiązujesz kurwa konia.
Git. Obaj musicie się trzymać tej zasady, że król lubi się czuć bezpiecznie i tyle.
No chuj, ja się tu czuję bezpiecznie, ale odwiązałem konia, a jednocześnie wyprowadziłem sobie wieżę na jakąś linię.
Jak się robi roszadę? Jak się robi roszadę, kurwa, w tej grze?
Króla klikasz i tak jakby o dwa w bok.
Dobra, czekaj, dobra, jebać, spokojnie, spokojnie, mega chill, mega chill.
No mega, czyli z czym?
Nie wiem, kurwa, no mega chill jest. Aha, bo to, aha, to jest to.
No nie wiem, z czym ty masz mega chill.
O kurwa. Wiesz co, to nie było planowane ogólnie.
<laughs> No, no nawet jeśli on zrobi teraz tak, to ja zrobię tak. Jak on zrobi tak, to ja zrobię tak. Nie rozumiem tego mega chillu.
Czekaj, czekaj, ja tego w ogóle nie wiedziałem, wiesz?
Nie zauważyłeś tego, tak?
No.
Okej. Ale ja już widzę, że podobieństwo kurwa w długich ruchach, no nie? Ja już widzę to. To będzie dobre.
No generalnie mam dwóch faworytów do przegrywania na czas, no nie?
No tak, no tak, generalnie tak. Ja już dużo partii miałem przewagę i przegrywałem na czas.
A ja mam...
Znaczy dużo, no procentowo z tego ile grałem, no to dużo.
Dobra, wynajmijmy to.
Wie, ale generalnie zasada jest taka, że przynajmniej ja się tak uczyłem, że jak przegrywasz, to nie opłaca się wymieniać.
Jak to się kurwa roszadę robi? Da się...
O, króla klikasz i królem tak jakby chcesz się ruszyć o dwa pola, o właśnie.
O kurwa, co? Ja chciałem to w prawo zrobić, ale się nie dało.
No bo zblokowane, bo jest pole szachowane gońcem,
Bo jest pole szachowane.
Aha.
w sumie nawet dwoma. <laughs> Więc nie możesz, bo w przelocie jest tak jakby szachowane.
A, no tak, no.
A masz kurwa atak tutaj. Ja pierdolę.
A kurwa, teraz ja, ty! Ej, ja w ogóle się nie zorientowałem. Ja pierdolę, ale akcja, ty, many. Co tu się robi? Co tu się klika, kurwa?
No nie wiem, no ty, kurwa, ty mi powiedz. Ty masz 2 minuty więcej. Możesz sobie pomyśleć.
Ty, ja w ogóle zapomniałem, że mam ruch. Serio, zapomniałem, że mam ruch. Nie żartuję, kurwa, nawet. No mogę tu, co nie? Ja pierdolę, zapomniałem, że mam ruch. Serio, widzowie. 180k, teraz 900 widzów. Kurwa, streama wypierdoliło 3 razy, człowieku, i do tego jeszcze to są szachy. Daj spokój. Czekaj, idę tym, czy wolę iść tym?
Czym idziesz?
A chuj, już wyprowadzę, no nie? No jak to czym? Wieżą.
O kurwa. <clears throat> Ta realizacja, kiedy zrobisz ten ruch, ale on jest chujowy.
No.
No, piłka niezła. Jak mogę sobie kreski rysować w tej grze?
Prawą myszki przytrzymujesz. Ale musisz to mieć chyba włączone w ustawieniach.
O kurwa, czekaj teraz.
Nie, nie walę konia, nie walę konia.
Fuck.
O, kurwa, ciężka sytuacja.
No jest ciężka sytuacja, ale dla mnie, kurwa. Ty co jest? Samo się zrobiło? O kurwa.
Jak samo się zrobiło.
Ten rok był niezamierzony, bo sobie tak bawiłem pionkami, ale... No dobra, gra, no.
Ten ruch uważam, że mój był na szat słaby, ale nie wiedziałem, co zrobić. No właśnie, to było twoje jedyne wyjście i go znalazłeś je. Ja nie do końca wiem, co z tym faktem zrobić. Kurwa, mogłem po prostu iść, a nie, nie mogłem tak iść.
Siema.
Ale tak pójdę. Ta premix, pamiętam. Ale musisz się uspokoić, jak coś premix, bo ostatnio przesadzasz.
Kurwa, te piony są tak zablokowane.
Co jeszcze raz?
Nie, te moje piony są tak zablokowane, że to fest, nie? Tragedia.
Kurwa, ty. Muszę słuchawki.
No kurwa.
Zmieniam baterię. Proszę, kurwa, nie zrób ruchu. Proszę, błagam cię, kurwa.
Dawaj, robię ruch. Powiedziałeś.
Błagam cię, nie zrób ruchu.
<clears throat>
Czekaj, bo to mi broniło tego, ale w sumie już nie musi mi tego bronić, więc po prostu mogę to zabrać.
No to ty mi to wierzysz po prostu. Kurwa jest to zrobię. Jak jest to? To. Boże, jaka chujowa sytuacja. Dobra.
No to prawda.
Ale ty...
Co?
Jakbyś... Dobra, w sumie to ja to widzę. Dobra.
Generalnie nie wiem, co w tej grze jeszcze robić, no nie? Bo ja się tak trochę już zagubiłem.
To jest trochę straszne, bo to wygląda, jakby się suchar pastwił nad tobą over, bo ty nie masz dobrych ruchów. Realnie. A to pewnie przypadek. No faktycznie ciężko znaleźć ruch, w którym nie oddajesz za darmo.
Dobra, tylko sytuacja jest taka, że ja nawet nie wiem, co dalej też robić.
Aha, bo to jest... A możemy... Dobra, chuj. Bo to nie będzie 10 plus na przykład, nie wiem, bo tam coś, że za ruch, nie? Był czas. <clears throat>
Będą dodawane tempo. Będzie dyszka bez dodawanego, ale też będą dodawane.
Aha. Kurwo. Na czas? Dobra.
<laughs> Na czas, no to ty ten, dobra. I jak analizę robimy?
No ja jeszcze nie mogę udostępniać ekranu, że tak powiem.
Ja nie mam dostępnej analizy, człowieku.
No dobra, no to ja mam, kurwa, udostępniać?
Ja mam...
No dobra, no ja mam, no. Ej, nie, według czeską Remigiusz zagrał dobrą grę.
No bo po prostu ty jebnąłeś stąpa, tu nie chodzi o dokładności, bo ty grałeś, nie wiem, grałeś
Okej, ale nie, no patrz, mam poważny błąd. Co grałem, jak co?
jak jebana maszynka, a przede wszystkim dlatego, że Remigiusz tym skoczkiem wykonał kurwa gambit niewolnictwa. No nie można ruszać się.
Nie no, nie grałem jak maszynkę, grałem jeden poważny błąd mam.
No tak, ale chodzi o to, że inaczej, to nie tak, że posądzam cię o maszynkę, tylko no wkurwiało mnie, jak grałeś, byłeś tak dokładny, wziąłeś, wykorzystałeś każdy jego błąd, więc sugerowałbym,
No bo tak gram generalnie.
A, przegląd to jest analiza, aha.
dobrze właśnie grasz.
Ej, dobra, ale słuchaj, nie możemy zrobić dzisiaj łączonego coachingu, bo Overpowowi muszę jeszcze dopiero wszystkie podstawy wytłumaczyć.
To, no to ja też się z tych podstaw się nauczyć.
Tak? No dobra.
No.
Jestem na poziomie Bruce'a według tego.
Słucham?
Jestem na poziomie Bruce'a według analizy. To sukces?
<laughs> Dobra, ale to robimy przegląd u mnie?
No ja myślę na przykład, że dzisiaj Bruce mógłby przegrać z Sucharem, nie? Dobra, to musisz udostępnić ekran i ja będę mówił o...
No ja udostępniam cały czas przecież.
Dobra, to będziemy rozmawiać o tym. Ja muszę was przeprosić, ale ja jeszcze teraz, no nie działa mi komputer.
No czaję, no.
Jest pojebane, że streamerowi komputer nie działa. No dobra, no to lecimy.
Dobra, widzicie oboje ekran?
Dobra, czekaj. To co mam zrobić? Aha.
Tylko że ja bym właśnie na przykład tutaj, tłumacząc tobie, patrzyłbym od perspektywy białych, a tłumacząc Remkowi od czarnych, nie?
Zobacz mojego streama. Dobra, no to przecież mogę to jakoś swapnąć?
Czekaj, co to jest?
Na czeską da się to jakoś swapnąć?
No da się odwrócić. Też F chyba.
Ja. Nie, nie da, nie ma F.
No to u góry w prawym rogu pod tym kółeczkiem, o no, będzie taki słab guzik, no.
Ja mogę kurwa odwrócić, nie mam problemu.
Okej, no to patrzmy z perspektywy Czogata, że tutaj Remek, początek trzeba walczyć o centrum pionkami. Po tym ruchu, mimo że komputerek daje, że to jest książeczka, zobacz, że Suchar wykorzystał ten gambit niewolnictwa i ten koń latał, no. Sam zauważyłeś, że wykonałeś
No ale... Rozumiem, że w pewnym momencie mogę go kurwa poświęcić. Tego konia, ale no nie mogę go poświęcić. Chyba że drugim skoczkiem.
No nie no, poświęcenie jest głupie.
Ogólnie paradoks tej pozycji jest taki, że tobie jest na rękę, że te piony są tak daleko, bo król Suchara nie jest bezpieczny, ale to jest dopiero gdzieś...
Znaczy generalnie ta pozycja wydawała się dobra do momentu, aż nie odjebałem tego skoczka. Wydaje mi się.
To prawda, to prawda. Tu jeszcze było zajebiście i to jest pozycja podobna do której ja gram. Na przykład tutaj po tym ruchu goniec F4 powinieneś się overpow skupić na tym, jaki jest ostatni ruch przeciwnika i czym ci grozi.
To? Że tu ci jebie skoczka, tak?
No, chciałem, żeby to over powiedział, ale
A, dobra, dobra.
A czekaj, co, to nie, bo ja.
Patrz, jak ja robię ruch, skocz tym gońcem na F4, to ty myślisz, czym ja ci grożę, czemu ja to zrobiłem?
No. No.
Czemu ja to zrobiłem według ciebie?
No czekaj, czekaj. No.
No.
No czekaj, no traktujesz mi końca, tak?
Mówiłem ci, mówiłem ci.
Znaczy skoczka, tak? Czy nie? Po prostu. Ale to nie, bo ja mam szukać czegoś, co nie jest oczywiste, czy... Po prostu mam powiedzieć oczywistą rzecz.
Nie, no raczej oczywiste. Na tym poziomie jak coś każdy gra zagrania takie kurwa oczywiste jak chuj.
Ale nie, bo nie wiem, bo szukałem tu na przykład ruchu na hetmanie.
No nie no, podstawą jest według mnie to, co Bartek mówi, że patrz, ja zagrałem gońca,
Szukałem. Ja szukałem na przykład ruchu na hetmanie, inaczej, bo ty się pytasz, czym mi grozi. No to kurwa, ja mówię, dobra, to szukam ruchu na hetmanie, kurwa, może coś przeoczyłem.
no,
No, jeżeli chodzi o po prostu bicie skoczka gońcem, no to spoko, okej, no.
no.
No tak, no o to chodzi, no.
Kurwa, suchar, ja naprawdę muszę dzisiaj zrobić z Remkiem osobną, jest diff.
Ale nie, no nie, no ale ja z nim rozmawiam przecież.
No dobra, no to może tak być, natomiast uważam, że Overpow potrzebuje zaległych lekcji, bo ja i tak mówiłem, że będą...
Dobra, to ja nie odzywam się teraz podczas analizy, tylko uczysz, ja też się uczę na tym.
Dobra, no to wracając. Remek, podstawa polega na tym, że patrzysz na ostatni ruch przeciwnika i naprawdę pod tym względem szachy są proste. Gość sprawia ci problem. Chce zbić ci konia.
No.
Za darmo, więc ty go chcesz obronić. Od cała filozofia. I tu zrobiłeś pierwszy błąd. Mogłeś się jeszcze zreflektować, bo Suchar odpowiedział i zasłonił się pionkiem. I dalej mogłeś cofnąć hetmana tak, żeby bronić skoczka. No ale tutaj zobacz, że oddałeś go za darmo.
No, no tak, bo w upływie tego, że 3 minuty robię pierwsze 4 ruchy, totalnie sfradowałem rucha, bo chciałem jakby zakurwić, ochronić Hetmana skoczkiem, ale no jakby nie widzę tych pól i mi się pierdoli w oczach, serio kurwa.
Ziarniak podarował
I
No nie dziwię się, to jest twoja trzecia partia w życiu, stary.
5 złotych. Wypierdalaj
nie
Skąd ty masz to wiedzieć?
ziarniak, zanim się nauczysz, a nie mądrale zbywasz, tylko nie mieszasz.
zauważyłem tego Hetmana zajebanego, w sensie na linii jego.
Generalnie to nic nie widziałeś, bo jeszcze jest skoczek i to nie jest tak, że śmieję się.
Overman się podstaw nauczy, a ty pierdolisz jak potłuczony styr swoim autyzmem i ogarnaj, kiedy otworzyć ryj, a kiedy nie.
Dosłownie nic nie widziałeś, no bo zobacz, że to podwalasz to pod hetmana i pod skoczka.
Okej, no tak, to prawda, no nie no, ja jestem tu mega słabo, no.
Więc musimy cofnąć dwa ruchy do tyłu, czarnych, i skupić się, jeszcze jeden cofnąć do tyłu i tutaj wracamy do tej pozycji i optymalny ruch, żeby bronić konia.
No. Optymalny ruch, żeby bronić konia.
Wyprowadzając jednocześnie figury, bo to jest nasz cel.
Czekaj, daj mi chwilę, dobra?
Mhm.
No to w tym momencie po prostu D6, goniec.
Pionek? Koniec. Okej. No i w ramach wyjątku byłoby to dobre. Ale ta pozycja jest po prostu...
Czemu w ramach wyjątku?
No bo ta pozycja jest pojebana, no to jest gambit niewolnictwa. Dobra, zagrajcie drugą partię jak biali ludzie, kurwa, żebym mógł...
Ale ja nie wiem, kurwa, mi się wydawało, że Gambit Niewolnictwo jest zajebisty.
Stary, ale ja 15 lat gram w szachy, kurwa. Nigdy nie było konia, kurwa, to jest gangbang jakiś. Trzy pionki koło skoczka. Remek z ręką na sercu. Nigdy nie widziałem takiej pozycji, kurwa.
Ale zamień kolorami, możemy tego, kurwa, taki filmik z tą białą dziewczyną zrobić.
I tutaj wszystko jest wyjątkiem. No właśnie, a to nie o to chodzi w szachach, stary. Ja chcę wytłumaczyć białą pozycję, kurwa, że pionki są, a nie, że jest jeden koń i gangbang, stary.
Dobra, ale to, ej, kurwa, nie mądrzyj się, bo tytułu nie masz, kurwa, więc siedź cicho.
No dobra, ale tutaj sytuacja normalna, tak?
A po drugie, co ty byś tu wykonał?
Ale ja wiem, że nie mam tytułu, ale tutaj każdy ruch będzie, kurwa, wyjątkiem od reguły.
Co ty byś tu wykonał, kurwa?
No co ja mam ci powiedzieć, że wszedłeś jak złote dziecko i wymyśliłeś szachy na nowo. Dosłownie. To jest tak skrajny przypadek, jakbym miał ci mówić, kurwa, o jakimś sekret w piku, że jest 5 zapłonów.
No kurwa, każesz mi grać, no ja nie wiem, kurwa, chłop mi, no ja nie wiem, czy mam się, kurwa, ruszyć pionkiem, ja nie mam pojęcia, no.
Dobra, więc skupmy się, do pierwszego ruchu cofnijmy. Dobra? Do pierwszego ruchu. I po tym, jak suchar idzie pionkiem, to odpowiedz, kurwa, tym samym pionkiem. I to już jest ogromny sukces.
Tak, i już nie będzie gambitu niewolnictwa.
I to jest ta zajebista kurwa gra królów?
Zajebiście. No na pewno inaczej, jak już ogarniesz gra królów, to będziesz mógł latać skoczkiem po całej szachownicy. Ale mówiąc szczerze, po prostu rzuciłeś mnie na głęboką wodę. Jak ty nawet nie wiedziałeś, jak zrobić roszadę, ja mam ci tłumaczyć, wiesz.
Dobra.
Trudno mi jest po prostu coś więcej powiedzieć, stary, więc zagrajcie jeszcze jedną partię i przeanalizujemy drugą partię, gdzie będzie ona wyglądała bardziej klasycznie.
Dobra. Dobra, dobra.
Bo to było wszystko było, stary, wiesz, okej, dobra.
Dobra. Dobra.
Bo nie kwestionuję, dobra.
Okej, zagrajmy, zagrajmy.
I postaraj się po prostu wprowadzać figury, pionki i w tym wszystkim
Okej.
nie ruszać się 5 razy na przykład skoczkiem, tylko każdą figurą pojedynczo.
A jak mam rewanż zrobić? A, czekaj, klikam rewanż.